Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Czas na kolejne podsumowanie kosmetyczne. Jak już widzicie, dzisiaj będzie drogo, ale <laughs> bardzo dobrze. I um, pojawiło się ostatnio sporo właśnie tanich kosmetyków, tanich podsumowań i tak naprawdę jeżeli chodzi o drogie, to jak sobie przypominałyśmy, to ostatnim razem, to już jakiś czas temu, był tylko makijaż.
Mhm. Tak.
Więc dzisiaj pod lupę bierzemy pielęgnację. Będzie pielęgnacja twarzy, ciała. Nie przedłużam, zaczynamy. Zaczniemy od marki iossi i mojego wielkiego powrotu do jednego z wielkich ulubieńców, jeżeli chodzi o pielęgnację okolicy oczu. I to jest, słuchajcie, witaminowy koktajl pod oczy z retinolem, witaminą E i witaminą C.
Mhm.
Coś, co jako pierwsze miałam do czynienia z kosmetykiem, który jest w takim opakowaniu, które już samo, przepraszam, a mam tłuste ręce, nie mogę tego otworzyć, żeby wam zaprezentować, więc zobaczcie to na przebitce. Chciałam tutaj...
Słuchajcie, dzisiaj jest tak gorąco, że my po prostu dzisiaj nic nie otworzymy.
Próbowałam, ale no niestety nie otworzę. W każdym razie chodzi mi o to, że jest to pierwszy tego typu kosmetyk właśnie dedykowany strefie pod oczami, który już sam w sobie jakby opakowaniem robi robotę. Przez to, że on ma to takie metalowe kółeczko, które właśnie jeszcze trzymane w lodówce na przykład w takie letnie miesiące, to jest po prostu absolutny hit. To już jakby samo to, samo to jeżdżenie tym metalowym czymś sprawia, że te oczy po prostu wyglądają lepiej, że budzimy to spojrzenie, że nawet jeżeli była jakaś cięższa noc, to po prostu tego nie będzie widać.
Mhm.
Ale ja bardzo lubię ten produkt jako taki właśnie podkład pod jakieś inne kremy, bo on sam sobie oczywiście, że też nawilży i jakby myślę, że on też działa bardziej, może nie tak doraźnie, ale ja wierzę, że to jest właśnie ten jeden z tych kosmetyków, który jest inwestycją, żeby ta strefa wyglądała po prostu dobrze przez wiele lat, bo on jest właśnie napakowany takimi rzeczami, które po prostu sprawiają, że one mają się wolniej starzeć, a ja tę strefę mam jakby najbardziej mimiczną, więc na tym mi zależy, ale jakby to, że to jest właśnie taka, nie otworzysz tego, ja już tak otworzyłaś?
Udało mi się.
Że to jest taka trochę wodna, bo nie jest to taka bardzo tłusta konsystencja, ale taka emulsjowata, jednak przezroczysta, powoduje, że on po prostu właśnie nie wchłania się aż tak bardzo szybko, dzięki temu na, na to możemy nałożyć jakiś inny krem i jakby ta podwójna warstwa już robi w ogóle absolutny szał. No ale tak jak mówię, dla osób, które nawet, nie wiem, może mają trochę mniejsze potrzeby, jeżeli chodzi o strefę pod oczami, czy po prostu lubią takie delikatne konsystencje, nie lubią właśnie takich na przykład bardziej zbitych kremów, to to jest ideał. Naprawdę, a przy tym skład polska marka, czego chcieć więcej. <laughs>
Dokładnie. A jeżeli chodzi już o markę iossi, to jeszcze polecimy Wam coś, co z Karolą razem yy, pokochałyśmy w ostatnim czasie i nadal e, jesteśmy jakby w tej drużynie, która e, stoi mocno za tym, żeby dbać o swoje dłonie przez cały rok.
Tak.
Nagrałyśmy kiedyś film o tym, jak mieć piękne dłonie. Nad Karolką się wyświetli ten film. E, I mówiłyśmy tam między innymi o tym, że właśnie warto sięgać po takie kremy, które nawet jeżeli mają wyższą cenę, jak ten marki iossi, o którym Wam zaraz opowiemy, to żeby patrzeć właśnie na ten skład, który będzie dbał o nasze dłonie na przyszłość. Tak samo jak ten produkt pod oczy, tak samo nasze dłonie są najbardziej narażone zarówno na przesuszenie, bo bardzo często myjemy dłonie, teraz tym bardziej jeszcze je dezynfekujemy.
E, narażone są na promienie słoneczne, bo możemy zakryć się całe, ale dłonie niestety no to jest awykonalne.
No nie ma szans.
E, myjemy często coś, nie wiem, no my jesteśmy takie typowo domowe sprzątaczki, kury domowe, więc też używamy detergentów i różnych środków czystości. Nawet sam makijaż, kiedy nakładamy, to tutaj wiecie, to tłustość, różne konsystencje myjemy. Do rzeczy. Sprawdziłyśmy z Karolą przecudowny produkt do dłoni, który jest z wyższej półki, ale mamy wrażenie, że będzie też turbo wydajny, dlatego że ma bardzo fajną, taką lekką konsystencję, ale lekką właśnie w konsystencji, ale nie w działaniu, bo w działaniu jest naprawdę mocną petardą, nie?
Tak. Wydaje mi się, że to jest produkt, który jest dedykowany na takie kuracje całonocne na przykład, bo on w ciągu dnia nie wchłonie Wam się tak szybko, jak taki krem po prostu.
Tak.
To jest ewidentnie nazwane też kuracją, dlatego, no ale jak już właśnie nałożymy na noc, no to to zdziała ewidentnie cuda.
Tak. Tak. I to jest konkretnie Morela. W ogóle, mm, tak.
Pięknie pachnie.
Aksamitna kuracja do rąk z witaminą C, niacynamidem i granatem. E, I on ogólnie ma nie tylko pomagać po prostu nawilżać czy odżywiać skórę naszej dłoni, ale dodatkowo rozjaśnia jakieś wszelkie przebarwienia, jeżeli macie na przykład, nawet jeżeli jesteście starszy, pojawiają się powolutku jakieś takie plamki starcze tak zwane, to myślę, że to też może pomóc w tym, żeby tę kondycję naszej skóry dłoni mm, utrzymać dłużej w takim naprawdę fajnym stanie. Zapach jest przekozacki. No my ogólnie właśnie sobie nałożyłyśmy też dodatkowo, bo no mamy z Karolą naprawdę obsesję kremów do rąk i często ich używamy. A to też jest, też jest taki krem, że ma się ochotę go po prostu przełożyć na resztę ciała. Naprawdę używajcie niewielką ilość, no i jeszcze ta, to opakowanie, nie? Takie oldschoolowe, e, metalowe, możemy je właśnie skręcać, zwijać i zużyć do samego końca, czy rozciąć, żeby właśnie zużyć, ale jest bardzo ładne.
Które...
No i ten skład. Skład przekonuje w stu procentach, dlatego bardzo, bardzo polecamy, jeżeli macie ochotę coś nowego w tym temacie sprawdzić.
Czas na największego ulubieńca w dzisiejszym filmie chyba u mnie naprawdę, chociaż wszystkie kosmetyki są super, ale ten kosmetyk, miałam, ja powiem szczerze, miałam ochotę go dać ponownie do ulubieńców i później Martyna mówiła do mnie: Karolinko, ty już dałaś go w ulubieńcach maja, już teraz nie dawaj.
Mhm. <laughs> To było w tym miesiącu. Bo ja pamiętałam tę ekscytację, która spowodowała, że ja również kupiłam tę maseczkę i już ją mam, jeszcze nie używam, ale tylko Wam pokazuję, jak pięknie zapakowane w ogóle są te produkty.
Tak.
Pokażemy Wam na zbliżeniu, ale ja już mam swoją, bo nie chciałam pożyczać, bo wiem, że to jest tak, że pożyczę, pożyczę, ale ona i tak używa i byłoby mi przykro, że zabrałam, a tego nie można przelewać, bo to są te słoiczki ciemniejsze też, nie?
Ciężko. To prawda i ta konsystencja też, też jest trudna do przechowywania jakby w czymś innym, bo to jest, to jest, słuchajcie, płynne złoto na waszą twarz.
No. No dokładnie.
W sensie to nie jest złoto, <laughs> ale po prostu to, co robi, to jest złoto.
Photoshop trochę.
Absolutnie po prostu rewolucyjna maseczka w mojej kolekcji, bo właśnie ta konsystencja, która na początku dała mi do zrozumienia, jakby sugerowała, że chyba się nie polubimy, bo to jest takie trochę, takie właśnie płynne coś, trochę lepkie, w sensie nie jest to super najbardziej wygodna opcja jakby do aplikacji.
Złośliwe. Aplikacji. Mhm.
To muszę przyznać, ale z drugiej strony to jak działa i to, że ten zapach już jakby trochę sugeruje, tak jak Wam mówiłam już w tych ulubieńcach i pewnie powiedziałabym w kolejnym, gdybym tą maseczkę dała, że ona jest trochę lecznicza i teoretycznie ona ma za zadanie przede wszystkim nawilżać, ale ja widziałam to jakby używając ją na przestrzeni naprawdę wielu miesięcy i wielu jakby faz mojej skóry, że dzięki niej Naprawdę z jakiejś takiej gorszej fazy natychmiastowo przechodziłam do zwykłego, dobrego stanu rzeczy.
Tak, jak syropek. A ty nawet miałaś taki moment, że, że przyszłaś do mnie na nagrania i miałaś tak tę, tę twarz taką naprawdę wow, że mówię wow, ale ci się kondycja poprawiła.
Tak.
Wiecie, no Karla ogólnie ma ładną cerę, ale było widać różnicę, więc ja już nie mogę doczekać. Muszę chociaż troszeczkę, muszę chociaż troszeczkę położyć.
Naprawdę. I to była ta kwestia tego, że ona nawet delikatnie właśnie w tych miejscach, gdzie są podrażnienia, tak jak Wam tłumaczyłam, ona może tak trochę podszczypywać, w sensie, no bo to nie jest tak, że nie można, w sensie, jejku, ona jest tak dziwna do opisania i tak nie umiem tego zrobić.
Mhm. Ale podszczypywanie nie jest oznaką czegoś złego, to jest oznaka też, jak dla mnie dezynfekcji, antybakteryjnego działania i jednocześnie takiego właśnie leczenia, jak ty mówisz.
Tak, że tak jakby, no właśnie takiej naprawy. Dokładnie tak. A przy tym naprawdę, słuchajcie, mam wrażenie, że poprawił mi się koloryt skóry. Że to też sprawiło, że po prostu jakby troszeczkę wyrównały się jakieś wszystkie przebarwienia, które gdzieś tam na swojej skórze miałam.
Mhm.
Przy tym naprawdę, bo ona jest, to jest maseczka całonocna, czyli nakładamy ją po prostu raz na jakiś czas zamiast kremu na noc. Ja ją yy, tak naprawdę nie, nawet nie trzeba jej nakładać bardzo dużo, żeby już poczuć ten efekt. Yy, I ja tak, stosuję ją teraz regularnie, przynajmniej raz w tygodniu. Kiedyś częściej, jak byłam, miałam tą totalną fazę na nią, ale teraz już wystarczy raz w tygodniu, żeby właśnie utrzymać naprawdę moją skórę w bardzo dobrej kondycji i przy tym to jest właśnie bardzo wydajny produkt i dlatego naprawdę, jeżeli macie ochotę zainwestować w maseczkę, to uważam, że zainwestowanie właśnie w taką drogą maseczkę, która naprawdę działa i starczy Wam na bardzo dużo użyć, jest, jest ważna, sześć miesięcy i myślę, że no nawet nie wiem, czy ja jestem w stanie ją zużyć, mimo tego, że dość często ją stosowałam, ale naprawdę jest, no jest czymś, co z pewnością pojawi się w podsumowaniu tego roku.
Mhm.
Jestem tego pewna.
Wow!
Naprawdę jeden z najbardziej zachwycających i takich zaskakujących pozytywnie kosmetyków, które do tej pory w tym roku miałam okazję testować.
Mocne słowa. O, weź to poczuj.
Nie mów, żeby ktoś dał ci spokój.
Żeby ktoś dał ci spokój, bo nie możesz stać z boku, musisz poczuć to.
O, nie możesz stać z boku, musisz poczuć to.
Moja ulubiona maseczka, również z wyższej półki, ale taka, która też mam wrażenie, że jest turbo wydajna, to marka Evolve. I to jest maseczka, która jest moim zdaniem też bardzo uniwersalna, ale dla cer tłustych, takich trądzikowych, albo jeżeli macie na przykład skórę taką troszkę grubszą, taką, wiecie, bardziej porowatą, tak, dla mężczyzn, taką po prostu grubszą i chciałybyście nadać jej więcej blasku, żeby ona była taka naprawdę nawilżona i bardziej sprężysta niż taka szorstka, to to jest rozwiązanie idealne.
Czy nawet dla mężczyzn.
I słuchajcie, to jest maska, która ma dodać mi takiego glow, takiego rozświetlenia, ale ja w niej widzę dużo więcej zastosowań, bo ona nie tylko bardzo ładnie napina skórę, dodaje takiego właśnie delikatnego liftingu, tak bym to nazwała, faktycznie rozświetla skórę, delikatnie ją rozjaśnia, ale też przy tym rozjaśnieniu poprawia koloryt, czyli wyrównuje. Tam, gdzie są jakieś takie właśnie delikatne zaczerwienienia, to ją uspokaja. Dodatkowo ym, sama konsystencja jest lekko grudkowata przez kakao, które jest w składzie.
I kiedy nakładamy, to ogólnie wyglądamy, jakbyśmy się wysmarowały właśnie jakimś ciastem, czymś takim, jakimś takim kremem czekoladowym.
No też cudownie pachnie, prawda?
Tak, a później kiedy zmywamy, bo to tylko trzymamy pięć minut, kiedy zmywamy sobie tę maseczkę, to jednocześnie właśnie tymi granulkami, tymi drobinkami kakao sobie bardzo ładnie zdzieramy ten taki niepożądany naskórek, który już jest martwy na naszej skórze, więc jednocześnie mamy peeling i jednocześnie maseczkę, która bardzo fajnie nawilża. Bywały dni, kiedy miałam mocno przytłuszczoną skórę i nie nakładałam już kremu, to jakieś takie lekkie serum na to szło, na przykład Basic Lab i tyle, bo ona naprawdę pozostawia bardzo fajnie nawilżoną skórę.
Hmm?
Dla cer suchych myślę, że jeszcze krem tutaj jakby jest wskazany, ale no to jest maseczka bardzo, bardzo wydajna, ale no mogłabyś to pomylić naprawdę z kremem takim kakaowym, czekoladowym, z gorzkiej czekolady.
Tak, że mogłabym to po prostu zjeść teraz.
Tak, naprawdę. Mogłoby się, gdyby ktoś Wam dał na łyżeczce, to byście nie wpadły na to, że to jest właśnie maseczka i ona ma też taką fajną, lekko taką sprężystą konsystencję, więc fajnie się tak przyjemnie nakłada na twarz, ona się nie przelewa przez dłonie, więc tutaj myślę, że pod tym względem to jest bardzo duży plus. Rewelacja. Wiem, że to słowo dzisiaj padnie prawdopodobnie pięć tysięcy razy, ale dzisiaj jest taki film, w którym możemy się pozachwycać bez żadnych, um, czego? Wyrzutów sumienia.
O, dokładnie tak. A ja w sumie zakończę chyba maseczki i powiem Wam o drugiej, po którą sięgam mm, może mniej chętnie, ale to jest też maseczka do zadań specjalnych, czyli Cosrx.
Zachęcam. Zrobię to, okej?
Tak powiem to.
Droga, jesteś w reklamie Cosrx.
Zachęcam.
O, patrz.
O, o, Cosrx.
<laughs>
Musisz to mieć. Nie, to jest takie bardzo klepane. W każdym razie ogólnie wychodzi na to, że ja jestem fanką ym, maseczek całonocnych, że już te właśnie, tak jak zresztą ostatnio wam mówiłam, te kremowe po prostu jakoś mnie już do siebie zniechęciły, nie wiem, trochę mi się znudziły.
Wygodne są.
Prędzej już sięgnę pod peel off, ale najchętniej sięgnę po takich, które po prostu nakładam i nie muszę już nic więcej z nimi robić.
Mhm.
I to jest maseczka, która teoretycznie też ma mm, być nawilżająca, ale ona ma w swoim składzie już kwasy. Więc to jest maseczka, którą teoretycznie nie do końca już teraz bym polecała, może bardziej na te jesienno-zimowe miesiące, ale wiem, że ona po prostu uratowała mnie też niejednokrotnie, jakby działając y, tak jak peeling enzymatyczny trochę. Bo to też jest maseczka, która podobnie podszczypuje, ale to już podszczypuje ze względu nawet nie to, że nie, nie mając żadnych właśnie jakichś, yy, nie wiem, pryszcz czy innych takich rzeczy, po prostu jakichś niedoskonałości. Ona po prostu będzie szczypać nawet idealną skórę ze względu na skład właśnie, ale to nie jest nic złego, bo ona jakby krzywdy absolutnie mi przy tym nie zrobiła, nie miałam żadnych zaczerwienień, nie wiem, jakichś... Yy, reakcji alergicznej, absolutnie nie, tylko kwestia tego, że po prostu właśnie miałam wrażenie, że taka nowa skóra, że wiecie, po prostu to zostało zdjęte, nałożone nowe płótno i że ta skóra wyglądała dużo lepiej. Tutaj zdecydowanie mniej mamy nawilżenia, więcej e, takiego właśnie jakby odświeżenia waszej skóry, e, ale też to jest maseczka, która w sumie pojawiła się u mnie Zanim wypróbowałam tę, tak, więc ta też była swego rodzaju rewolucją i czymś bardzo pozytywnym.
Ona też w ulubieńcach była. Mhm.
Ale no tak, no powiem Wam o obydwu, bo jakby trochę do innych zadań są, choć ta jest bardziej uniwersalna, bo zadziała na wszystko, ale ta faktycznie radzi sobie może nawet bardziej dla osób właśnie z problematyczną cerą bym ją e, dedykowała, ale dla takich osób, które mają cerę normalną stronę y, suchej, naprawdę do takiego właśnie momentu, kiedy jest trochę gorzej, jest perfekcja.
Już do jednej maseczki mnie przekonałaś, może czas na drugą. Będąc przy podszczypywaniu, to słowo też jest słowo, słowo klucz.
<laughs> Rewelacyjne podszczypywanie.
<laughs> Podszczypywanie. Marka Timeless i to jest już duża wersja tego serum z witaminą C, o którym mówiłam Wam już jakiś czas temu, które w tej mniejszej wersji z takim żółtym opakowaniu matowym, które już zużyłam, które było w ulubieńcach i które bardzo pokochałam i wiele z Was dawało znać, że również używa tego produktu albo go używało i też kochało, więc coś w tym musi być, że nie jestem sama. I tutaj mam duże opakowanie. Ono wiadomo, z wiadomych przyczyn, że jest większe, jest też droższe, ale na dłużej mi starczy, bo ja po prostu tamto chyba troszkę nadużywałam, bo widziałam tak dobre efekty, że chciałam przyspieszyć tę kurację, a to był błąd, niepotrzebnie.
Nadużywałaś?
Teraz delikatnie przystopowałam z tym produktem ze względu na właśnie skład i duże stężenie witaminy C. Mamy naprawdę upał we Wrocławiu, teraz mamy ogromne temperatury, mocne słońce, plus ja jeszcze teraz używam z Basic Lab tego serum na niedoskonałości, które nie powinno być łączone z witaminą C, więc sobie chwilowo robię odstęp, ale myślę, że zbliżając się bardzo powolnymi krokami do jesieni.
Co nie tak powoli? Jak już jest sierpień, a przecież niedawno był maj.
No dobrze, ale to jeszcze wrzesień, październik, wiecie, w Polsce mam wrażenie, teraz wszystko się przesunęło, więc jesień przyjdzie w listopadzie, ale tak czy siak myślę, że warto się zaopatrzyć w taką buteleczkę, która pomoże zniwelować wszelkie przebarwienia na twarzy.
No tak.
Jeżeli macie cerę problematyczną, to tym bardziej jakieś takie niedoskonałości, które macie na buzi, też fajnie właśnie wyszczypie, jak to mówi Karola, ale jednocześnie działa właśnie tak mm, dezynfekująco, antybakteryjnie, bardzo fajnie ściąga pory. Dla cer takich właśnie, które są bardziej tłuste, mieszane, to już tym bardziej, ale myślę, że dla cer suchych również, bo on nie jest drażniący, on nie jest takim mocnym kosmetykiem, że nakładacie i nagle czujecie jakieś takie pieczenie, czy tym bardziej poparzenie, absolutnie. Może delikatnie podsuszyć skórę, delikatnie, więc tutaj na pewno po tym musi iść mocny krem, o którym ja zaraz Wam powiem, który najbardziej lubię łączyć z tym konkretnie kosmetykiem.
Mhm.
Ale to jest moje odkrycie z witaminą C na pewno, jedno z lepszych w tym roku. I kurczę, no fajnie, że mają też duże opakowanie, bo to małe, możecie sobie, jest tańsze, możecie sprawdzić, u mnie się sprawdziło i wróciłam już w tej wersji dużej z pipetką, więc jak najbardziej, kurczę, no cieszę się, bo jesień nie jest mi teraz straszna. I będąc faktycznie przy kremach, to dwa, pokażę Wam dwa kremy, jeden ochronny, drugi też ochronny, ale bardziej nawilżający, czyli marka The Alchemy. To jest chyba jeden z najdroższych kosmetyków po mojej stronie, który Wam dzisiaj pokażę. Ale to jest krem, moje kolejne opakowanie, chyba już trzecie.
E, obecnie to jest jeszcze nie otwarte, dlatego że pokazywałam Wam, że używam innych kremów, które bardzo ukochałam teraz latem, lubię po prostu te lżejsze konsystencje. Ten zdecydowanie mój faworyt, jeżeli chodzi o zimę, jeżeli chodzi o jesień, nawet o taką wczesną wiosnę. E, mocny, mocne działanie takie ujędrniające, nawilżające, poprawiające kolory skóry. On się z tą witaminą C w tamtym kosmetyku przepięknie łączy, bo też działa rozjaśniająco na przebarwienia i fajnie kojąco na niedoskonałości, bo ten konkretnie to jest Age Consolation Booster i to jest kosmetyk, który będzie bardzo fajny dla dziewczyn również, które mają bardziej dojrzałą skórę albo właśnie trądzikową, bo on ma pomagać działać tak fajnie, um, też antybakteryjnie, to też ja na takie kosmetyki, jak widzicie, bardzo stawiam i na te z lepszym składem, bo mam wrażenie, że wtedy jeszcze lepiej działają i mam większe zaufanie do kosmetyków, więc w tym temacie nie boję się więcej wydać. Ale tutaj ten krem jeszcze jest bardzo wydajny. To jest duże opakowanie, macie taką szklaną szpatułkę do nakładania, żeby tam absolutnie tej konsystencji nie zagmatwać sobie. Wow! I jeżeli chodzi właśnie o witaminę C, używanie kwasów, yy, który, o którym mówi również Karola, to nasz też taki um, wspólny ulubieniec, ale po mojej stronie mocniejszy, bo Ty jednak miałaś jakiś takich swoich w tym temacie fajniejszych, ale też bardzo go lubisz.
Tak, ja też go. Ale też go bardzo lubię, tak.
Tak.
Uważam, że jeden z lepszych kremów z S P F.
Tak. On się nie bez powodu pojawił w podsumowaniu S P F-ów, również nad Karolą pojawił się ten film, gdzie mówiłyśmy obie, że ukochałyśmy sobie markę Some By Mi, e, która stworzyła właśnie um, krem e, ochronny z S P F-em pięćdziesiąt plus.
Który de facto wy też nam bardzo polecałyście, kiedy pisałyście, pisałyśmy, jakie mamy przetestować.
Tak jest. Mhm, dokładnie, więc wiemy, że wśród Was owszem jest dużo fanek e, tego produktu. To jest kosmetyk lekki, jak na S P F pięćdziesiąt, naprawdę bardzo szybko się wchłania, nie bieli skóry, nie zapycha i to jest dla mnie najważniejsze, bo ja zawsze miałam problem z S P F-ami, że jeżeli są pięćdziesiątki, nakładam na twarz, to zapchanie jest murowane, bo ta gęsta konsystencja te, z moimi porami, z moją naprawdę wrażliwą skórą, no musiałam długo szukać, żeby znaleźć takiego, e, taki ideał, więc jak dla mnie te dwa kremy, no to petarda, ten bardziej, jeżeli chodzi już o tę taką strefę typowo nawilżającą, to nawilżająco e, ochronna i tutaj mamy w składzie również esencję, słuchajcie, kończę na kurier, no.
Dobra.
Dobrze. <laughs>
Ostatni produkt w dzisiejszym filmie i coś, co pojawiło się w ostatnich ulubieńcach, również wyświetli się nade mną.
Sami ulubieńcy dzisiaj.
Sami ulubieńcy. Ale faktycznie muszę o tym wspomnieć, bo jest to jeden z droższych balsamów do ciała, jakie testowałam. Teoretycznie produkt, który jest dedykowany nie tylko do ciała, ale również do twarzy. Natomiast ja głównie testuję go właśnie w ten sposób. Ale jest naprawdę cudowny i muszę...
Jest serio, ma maziałam, ciapałam.
Ma- maziała, ciapała i też była zachwycona, bo jest to coś, co terror- teoretycznie, słuchajcie.
Jest hit. <laughs> Ter teoretycznie.
Jak byłam mała, mówiłam na wszystko, mówiłam na literkę L, R. I było karoryfer, rarka, prarka.
A, to ja mówiłam, nie mówiłam helikopter, tylko hichopter, kołdrę, kordła.
No. Fisut, mówiłam i wciuk.
O, super.
A wy jak mówiliście w dzieciństwie?
<laughs>
Jakieś zabawne słowa? E, więc teoretycznie wciuk i fisut.
Ciuk? Wciuk. Trzymam kciuki, żeby ci poszło dobrze w tej recenzji.
Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o ten um, balsam, ale bardziej bym powiedziała, że właśnie olejek do ciała, bo teoretycznie, albo masło, może tak, masło, które zamienia się w olejek, bo tak jak już właśnie wspomniałam w ulubieńcach, słuchajcie, to jest um, taki rewolucyjny produkt pod tym względem, że nie ma w swoim składzie wody, co bardzo rzadko się zdarza, bo jednak woda jest podstawą kosmetyków, a tu wszystko bazuje właśnie na masłach, na olejach i to czuć w konsystencji, ale czuć przede wszystkim też w działaniu, że to jest po prostu tak wartościowy produkt w, jakby w swoją odżywczość, chciałam powiedzieć, no, że jest taki, że jest tak odżywczy, że wi- widzisz, że <laughs> jest bardzo gorąco.
W swojej odżywczości. Mhm. Widzisz i nie wierzysz! <laughs> Słuchajcie, Karolina nie wierzy. <laughs>
Że po prostu jest super. Słuchajcie, naprawdę nie wiem.
Ale to jest chyba ta ekscytacja u ciebie, że czasami tak masz, że jak ci kosmetyk... Ja na przykład mam tak, że jak mnie kosmetyk zachwyca, to ja gadam i ma macham i po prostu...
Że nie wiem przekazać.
A ty masz tak, że chcesz tak powiedzieć.
A ja znowu się zatykam. Jak? Jak?
<laughs> Po prostu jest świetny. Ale w ogóle to jest mega pomysł na prezent, bo to jest dwa w jednym.
Słuchajcie. Mega jest i w ogóle przepięknie wygląda.
Fundujesz krem do twarzy i jeżeli ktoś ma lepszą cerę, bo ja na przykład bym się bała z tymi olejami, ale dla cer suchych, petarda.
Ja myślę, że zimą bardzo chętnie to wypróbuję.
Dwa w jednym.
Teraz po prostu nie lubię takich tłustych konsystencji, teraz też wolę balsam, jakiś lżejszy krem i to jest ideał.
Tak, rozumiem.
Natomiast myślę, że zimą, bo to jest teoretycznie taka trochę masłowata pianka, strasznie dziwna konsystencja do opisania.
Ile to już zużyte?
Tak, bo bardzo, bardzo lubię to przede wszystkim, słuchajcie, na nogi teraz, kiedy częściej je prezentuję na mieście.
<laughs> Kamera chodzi.
W każdym razie po prostu te nogi wyglądają lepiej. To jest trochę tak jak z balsamem The Alchemy, że on nie tylko dobrze nawilża, ale powoduje, że ta skóra wygląda lepiej nie tylko jeżeli chodzi o koloryt, ale też o jakby taką jędrność, taką e, jakby przez to, że też pięknie odbija światło, bo on się wchłania, ale tak nie całkowicie, ale nie do takiej też, nie pozostawia takiej wielkiej tłustości, tylko po prostu delikatnie taki film, który wyczuwacie, ale to jest taki pozytywny, bo jakby nawet w takie gorące dni on mi absolutnie ten film właśnie na tych włosach.
Mhm. A komedia czy dramat?
Ten dramat. No nie, absolutnie romantyczny, bo to jest miłość.
<laughs> Co? No.
Absolutnie mi nie przeszkadza, a po prostu właśnie te, wło- te włosy. <laughs> Nie te włosy.
A włosy na nogach super wypiękne.
Ja po prostu wróćcie do ulubieńców, to chyba powiedziałam to składniej, ale, ale jest naprawdę bardzo dobry produkt.
Nie, bo to jest naprawdę... Nie no, dotykałam, wiem o co, o co chodzi, naprawdę.
I będzie bardzo wydajnym, bo właśnie przez to, że on jest tak zbity w swojej konsystencji i w tym, że ma tak wiele składników e, właśnie napakowanych, niewielka ilość powoduje, że jesteście w stanie po prostu rozprowadzić to na bardzo duży obszar waszego ciała i cieszyć się tym, jak naprawdę to dobrze się prezentuje.
Tak.
A jeżeli chodzi o takie, nie wiem, przesuszone właśnie partie typu łokcie czy kolana i troszeczkę więcej tego tam nałożyć i trochę zrobić taką alakurację, petarda, naprawdę to, to po prostu nowe ciało.
Mhm. Ja myślę, że dla dekoltu i dla szyi gdzieś, gdzie teraz, znaczy gdzieś, to są obszary, które słońce też tak potrafi mega zniszczyć, że później te zmarchy naprawdę u kobiet widać.
Tak. Tak, tak, tak.
To myślę, że to jest najlepsze po całym dniu taką kurację zrobić sobie tutaj, nie? To jest...
Very good idea.
Tak, słuchajcie dziewczęta i chłopcy. E, kończymy to. Kończymy to, yy, bo po prostu się stopimy, nie? To jest po prostu tak, my nazwijmy to po imieniu, mamy tutaj tylko wachlarz, bo nie możemy wiatraczka włączyć, gdy wiatr jest głośny, no i duch potrzebuje go bardziej.
Dokładnie. Bo jest głośny.
<laughs> Ale yy, mamy nadzieję, że ten film gdzieś tam rozwiał wasze wątpliwości, czy warto wydać więcej pieniędzy na pielęgnację. My uważamy, że Wiadomo, no na kolorówkę też fajnie czasami coś sobie takiego fajnego stworzyć, żeby miało też fajny skład, ale pielęgnacja jednak to jest coś, co koło tej trzydziestki chyba bardziej koło tej tego serduszka nam gdzieś tam bije, nie?
I tak, i stricte chyba w tych właśnie kategoriach, które Wam dzisiaj pokazałyśmy. Mam wrażenie, że to taki film wyszedł trochę przeciwstarzeniowy.
Tak. Trochę tak, albo taki profilaktyczny w tym temacie, bo warto działać.
Tak.
Nawet jak już macie dwadzieścia lat, to pamiętajcie o tym, że te włókna kolagenowe zanikają i po prostu zmarszczki pojawiają się.
Mm.
My z tym walczymy. To są kosmetyki, które przetestowałyśmy. Część z nich jest, um, chyba tylko dwa są takie nowsze, a reszta to jest stali ulubieńcy, których, do których jak widzicie my wracamy albo same siebie inspirujemy nawzajem, że chcemy te kosmetyki mieć.
Tak.
Mamy nadzieję, że znalazłyście coś dla siebie, dajcie znać. I polećcie nam coś również w tej kategorii od siebie, bo bardzo lubimy właśnie jakoś tak sprawdzać tę kategorię pielęgnacyjną. Jak widzicie, tyle w temacie. Wszystkie linki w opisie. Pamiętajcie o naszym, o subskrybowaniu naszego kanału. Trzymamy kciuki, tak? Kciuki, żeby rosły te subskryp-, subskrypcje. Kończę już, bo im dłużej mówię, tym gorzej mi to wychodzi. I nasz Instagram. Pa! Ha! <laughs> Wiesz.
Paso doble!
Na, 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 na.
Albo tango.